Pani Małgorzata jako pieśniarka zechciała zanucić dla nas jedną z pięknych polskich kolęd.
W dali ku dolinie złoty anioł płynie i szczęśliwe niesie nam dni. Pastuszkowie spieszą tam, gdzie na sianku Stwórca Pan. Na tęczowej fali anieli śpiewali chwała
Wszystkiego najlepszego. Pomyślności. Pomyślności daj nam, Panie Boże. Dla całej rodziny.
Taka radość na co dzień niech będzie w sercu, jak pewnie w tych trudniejszych momentach.
Chwała Bogu, a pokój nam. Spoza siedmiu.
Na te święta Bożego Narodzenia życzę wszystkim mieszkańcom Krosna spełnionych nadziei, dużo przekonania, własnego przekonania do tego, że wiele zależy od nas. Życzę, aby wszystkie te pokładane nadzieje były zrealizowane, pokładane nadzieje i w ludziach, i w władzach miasta, abyśmy sprostali oczekiwaniom mieszkańców. Życzę, aby miasto rozwijało się, by było miastem przyjaznym dla wszystkich, nie tylko mieszkańców, ale i przyjezdnych, by kwitło, by dawało miejsca pracy i dawało wiele przyjemności.